Myślę, że na pewno walorem jest to, że, że trwamy przez te dwadzieścia pięć lat i, i, i cały czas kontynuujemy to, od czego zaczęliśmy w tym osiemdziesiątym siódmym roku. Czyli muzykę, muzykę, która przede wszystkim nas bardzo kręci i, i jakby robimy to, co kochamy najbardziej. Spełniamy się w tym i cały czas jakby no, codziennie są nowe wyzwania, więc staramy się je za każdym razem jakby no, zdobywać nowe, nowe szczyty. Cały czas jakby wyznaczamy sobie nowe kierunki, cały czas jakby staramy się iść do przodu, nie osiąść na laurach i siedzieć i odcinać kupony, tylko cały czas pracujemy nad tym, żeby, żeby pokazać, że zespół De Mono to nie jest tylko historia sprzed dwudziestu lat, tylko cały czas mamy coś do powiedzenia. Więc to myślę, że jest na pewno ważne. No, oczywiście było dużo trudnych momentów, bo w sytuacjach, kiedy, kiedy nie ma spektakularnego, wielkiego sukcesu, wtedy, wtedy jest takie drobne załamanie i, i wtedy nasuwają się myśli, cholera, może to już jest koniec, może to jest ten moment, kiedy, nie wiem, wypaliliśmy się, może to jest moment, kiedy już nie ma zapotrzebowania na, na muzykę, którą robimy. I, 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 ale wbrew pozorom te właśnie sytuacje, te momenty yy, dają jeszcze większego kopa do tego, żeby, żeby próbować dalej, bo, bo myślę, że najgorszą cechą jest poddanie się, a tak naprawdę trzeba walczyć do końca i, i próbować. Co robimy i mam nadzieję udaje się. W zeszłym roku udowodniliśmy, że, że jeszcze nie jesteśmy do śmietnika, że jeszcze, że jeszcze mamy coś do powiedzenia. Piosenka Póki na to czas była najbardziej popularną piosenką w zeszłym roku, najczęściej graną. Więc to chyba świadczy o tym, że nadal ludzie nas lubią. Myślę, że wiele było takich pozytywnych zaskoczeń. Często, bardzo często, kiedy, kiedy jest praca nad płytą, tak naprawdę nie do końca wiadomo, co będzie dalej, prawda? Kiedyś mieliśmy, nie wiem, większego nosa, kiedyś były inne czasy, kiedy byliśmy pewni, że piosenka, którą dajemy jako singla, to jest najmocniejszy numer i to jest piosenka, która zdobędzie jakby serca publiczności. Dzisiaj czasy się bardzo, ale to bardzo diametralnie zmieniły, więc nic już nie jest takie proste ani łatwe. Więc dużo, dużo, dużo trudniej jest jakby trafić i dużo trudniej, tym bardziej, no tak jak mówię, w naszym przypadku, gdzie już gramy dwadzieścia pięć lat, więc nie za dużo jest do odkrycia, nie za dużo jest jakby do pokazania na nowo, no chyba że skandale, ale tak naprawdę nigdy jakby żeśmy się nie, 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 nie wspierali skandalami, jakby nigdy, zawsze chcieliśmy, żeby tak naprawdę to, żebyśmy byli znani dzięki muzyce, a nie dzięki skandalom, że ktoś kogoś zdradził, czy ktoś kogoś pobił. To, to nie o to chodzi według nas, więc muzyka nadal jest jakby tym naj-, najważniejszym i, i, i podstawowym jakby walorem naszego zespołu.